Analiza ezoterycznych znaczeń piosenki Stevie Nicks Edge of Seventeen. Witajcie w magicznym świecie Steve'a Nicks. Dziś przyjrzymy się jednemu z najbardziej ikonicznych utworów Edge of Seventeen. To nie tylko piosenka, to opowieść o życiu, śmierci, przemijaniu i duchowej sile. Czy jesteście gotowi, aby odkryć, jakie ezoteryczne sekrety kryją się w tych słowach i dźwiękach? Zapraszam na podróż na krawędź nie tylko 7, 17 lat, ale także naszej świadomości. Historia i inspiracje. Edge of Seventeen powstała pod wpływem głębokich emocji. Stevie Nicks napisał ten utwór po śmierci swojego wuja, a także po zamachu na Johna Lennona. To piosenka o stracie, ale także o duchowej sile, która pozwala nam iść dalej. Tytuł nawiązuje do momentu, gdy Steve usłyszała od wdowy po Tomie Pettym, że poznali się na krawędzi 17 lat. Ale czy to tylko przypadek? W ezoteryce liczba 17 symbolizuje transformację, koniec jednego etapu i początek nowego. Just like a white-winged dove sings a song, sounds like she sings. Nie znam, nie potrafię czytać po angielsku. BiałaGołębica, symbol czystości, duchowości i połączenia z wyższymi wymiarami. Jej śpiew to głos duszy, która przemawia przez ból i stratę. Czy słyszycie ten głos w sobie? Ezoteryczne symbole w tekście. Przyjrzymy się tekstowi. The clouds never expand it when it rains about the sea changes color, but the sea does not change. To metafora życia nieprzewidywalnego, ale także pełnego ukrytej mocy w ezoteryce. Morze symbolizuje podświadomość, emocje i wieczność. Zmienia kolory, ale pozostaje sobą, tak jak my, mimo przeciwności zachowujemy swoją esencję. And the days go by like a strand in the wind. Nitka na wietrze, ulotna, ale trzymająca się swojej formy. To symbol czasu, który płynie, ale także z naszej zdolności do przetrwania, nawet gdy wszystko wydaje się nas przerastać.
Muzyka jako nośnik energii. Edge of Seventeen to nie tylko słowa, a to także energia, która bije z każdego dźwięku. Ostry rytm gitary, pulsujący bas, mocny wokal Steve to jak rytuał, który budzi w nas siłę. Czy czujecie, jak to muzyka porusza coś w was? To energia transformacji, która prowadzi nas przez trudne momenty. Ten rytm to jak mantra, powtarzana, by wzmocnić naszą duchową odporność. Steve śpiewa o stracie, ale także o nadziei, że nawet w najciemniejszych chwilach możemy znaleźć światło. Podsumowanie. Edge of Seventeen to więcej niż piosenka, to DuchowaPodróż przez stratę, ból i odrodzenie. Stevie Nicks przypomina nam, że nawet na krawędzi życia, emocji, świadomości możemy znaleźć siłę, by iść dalej. Dziś poznaliśmy ezoteryczne sekrety tego utworu. A teraz włącz Edge of Seventeen, zamknijcie oczy i poczujcie, jak muzyka prowadzi was przez waszą własną transformację.